Wieki temu myślałam sobie, będę jak Jurek Owsiak. Będę robić wielkie imprezy, dzięki którym pomogę albo nawet uratuję wielu ludzi. Wielkie rzeczy trzeba robić i wędrować ogromnymi krokami. Myślałam tak przed wiekami. I oczywiście tak się okazało, że Jurek Owsiak na świecie jest tylko jeden i nawet on nie ma siedmiomilowych butów. A przy okazji się wydało, że można wspierać i wnosić trochę radości albo spokoju w życie innych ludzi po swojemu. A skala tego zjawiska jest zupełnie nieistotna. Bo i u Jurka z tysiąca ludzi i małych wydarzeń powstają przecież te duże. Kocham rzecz jasna Jurka i jego robotę, ale uwielbiam też takich ludzików jak jeden pracownik leśny w Indiach, który przez kilka dziesięcioleci codziennie sadził drzewa na mieliźnie rzeki Brahmaputra. Dzisiaj na miejscu tej mielizny jest rezerwat leśny z tygrysami, nosorożcami, jeleniami i mnóstwem ilości ptactwa. Bambus pokrywa powierzchnię ponad sześciuset akrów. Wszystko dlatego, że jeden zwykły człowiek, niepojęcie zakochany w lesie, postanowił swoimi małymi rękoma robić to, co dla niego ważne. I wcale nie były to ogromne wydarzenia, ale jemu dawały radość, poczucie sensu i sprawczości. Więc jeśli wydaje ci się, że coś jest niemożliwe, posłuchaj Franciszka z Asyżu. Zacznij od robienia tego, co konieczne. Potem zrób to, co możliwe. Nagle odkryjesz, że dokonałeś niemożliwego. Zarówno badania, jak i doświadczenia mojego człowieka, który żyje już trochę na świecie, wskazują na to, że ludzie do szczęścia nie potrzebują wielkich rzeczy. One przydarzają się nam tylko czasem, a ekscytacja z nimi związana szybko mija. Ludzie potrzebują codziennych, małych, ale ważnych rzeczy, bo życie składa się z wielu małych wydarzeń. Spojrzeń, doświadczeń, kaw, oddechów, gorączki i nudy w niedzielne popołudnie. To o codzienne miłe doświadczenia chodzi. Częste, przyjemne interakcje społeczne z sąsiadem, panią w sklepie, spotkanie w ulubionej kawiarni. To one powodują, że uśmiech częściej gości na naszej twarzy, a nie tylko okazjonalne, nierzadko wymuszone zjazdy rodzinne. Szczęśliwe dni biorą się z wielu małych iskier w naszym sercu. Nie z wielkich planów i osobowości, z którymi mamy się spotkać, albo jeszcze gorzej, mamy się nimi stać.
Stać się jakąś najlepszą wersją siebie. My nie jesteśmy jak mieszkanie do adaptacji. Nie przyjdzie pan i nie wyburzy ścianek, by postawić nowe. My już jesteśmy i składamy się z miliona małych kawałków. Trzeba dać im tylko oddychać. Nawet w życiu romantycznym szczęście nie polega przecież na wielkich wyrzutach miłości i romantycznych podróżach, ale na zwykłym dniu spędzonym razem, na wspólnych dyskusjach i podejmowanych decyzjach, które mogą wydawać się banalne, ale i tu zacytuję fragment z utworu Kitty Kallen pod znaczącym tytułem Little Things Mean a Lot. Małe rzeczy znaczą wiele. Nie musisz mi kupować diamentów i pereł, szampana, soboli lub czegoś takiego. Nigdy nie przepadałam za diamentami i perłami, bo szczerze, kochanie, one po prostu kosztują. Podaj mi rękę, gdy zgubię drogę. Podaj mi ramię, na którym mogę się wypłakać. Niezależnie od tego, czy dzień jest jasny czy szary. Daj mi swoje serce, na którym mogę polegać. Wyślij mi ciepło tajemniczego uśmiechu. Małe rzeczy znaczą wiele. My, ludzie na co dzień, nie potrzebujemy wielkich rzeczy, chociaż od święta zawsze przyda się jakieś niepojęcie niewyobrażalne wydarzenie. Potrzebujemy dobrego słowa, spojrzenia, akceptacji swoich dziwactw, wspólnej przestrzeni, ciepłego milczenia, wspólnego obiadu czy kolacji i pytania, jak się masz? I posłuchania uważnie odpowiedzi. Ciało i układ nerwowy też nie potrzebują codziennych skoków na bungee i hardkorowego treningu. W europejskiej sytuacji ciało potrzebuje raczej mniej śmieciowego pożywienia, mniej alkoholu, unikania ruchomych schodów i siedzenia w samochodzie, a w zamian spontanicznego wyciągnięcia się do najwyżej położonej półki, pochylania się po rzeczy na podłodze, tak by wykorzystać to do zrobienia niecodziennego mikroruchu, o którym już prawie zapomniałeś. Małe rzeczy znaczą wiele, również po drugiej stronie medalu. Jak twierdzi Ernest Dumais, to zazwyczaj małe rzeczy, destrukcyjne drobiazgi, a nie wielkie katastrofy czy też fatalne błędy, są przyczyną tego, że związki się po prostu rozsypują, bo to z małych porozrzucanych rzeczy powstaje duży bałagan. Niezauważanie, niedbanie, nieszanowanie, niespędzanie razem czasu na duperelkach, brak mikrogestów we wspólnym kierunku. To wszystko jest przecież małe, ale sprawy niby wielkiej wagi człowieka tak pochłaniają, że zapomina o tych małych, z których składa się piękno tego żywota. A to odczucie, które krąży wokół tak zwanego szczęścia, dobrze jest mieć jakoś na stałe, a nie tylko podczas koncertu Metalliki.
W tej zupie składającej się z różnych dodatków dobrze by znalazła się też iskra ciekawości świata. Coś, co nas pcha naprzód, by to życie miało konsystencję, by żyć po to, by pożyć, a nie tylko pojeść i doczekać do emerytury. Iskra, która powoduje, że idziesz dalej zwiedzać świat i mieć przygody. I wcale nie chodzi o podróże na ten drugi koniec globu, ale o to, by droga, którą kroczysz, była ciekawa, by zmieniać w niej kierunek, by iść czasem pod górę, a czasem w śniegu i deszczu i słońcu, i to prawie jednocześnie. By wchodzić w tą konsystencję, bo jej nawet nie trzeba szukać, tylko wyjść ze swojej już utwardzonej gliny. I wiadomo, że w ucho się na tej drodze dostanie, albo nawet w twarz. I to może być orzeźwiające, czasem wstrząsające. Można potem zmienić kierunek na swojej drodze, żeby potem powiedzieć, właśnie to zmieniło moje życie. W końcu zrozumiałam, zrozumiałem, o co chodzi. A do tego potrzebny jest tylko jeden mały krok, a potem drugi. A potem konsystencja dzieje się już sama. Dobrze się z tą drogą nie kłócić. Kłótnia z rzeczywistością nikomu jeszcze niczego dobrego nie przyniosła, a sił można przy tym stracić wiele. A, no i nigdy do tej iskry ani do korzystania z konsystencji życia cię nie zmotywuje, żebyś sobie nie wyobrażał. To jest twoje zadanie. Masz też drugie wyjście. Nie skorzystać i zmarnować sobie życie. Ciałko.